Park Miejski imienia Górników Siarkowych w Staszowie w niedzielne popołudnie stał się miejscem wyśmienitej zabawy dla małych i dużych dzieci, gdzie nie brakowało radości i uśmiechu. Powodem do tego stał się organizowany przez Staszowski Ośrodek Kultury i Gminę Staszów Dzień Dziecka, który w tym miejscu organizowany jest już od kilku lat.
Jak co roku jest wspaniała zabawa, przede wszystkim wspaniała pogoda, niesamowita atmosfera. Od kiedy powstał Park Górników, to jest ponad już 4 lata, zawsze tutaj w parku robimy Dzień Dziecka. I to jest wyjątkowe miejsce, tak jak widzicie Państwo, jest duża przestrzeń, bezpieczeństwo, przyroda, na pewno cudowne miejsce i dla dzieci, i dla dorosłych.
Jak przyznała Anna Gogola, dyrektor Staszowskiego Ośrodka Kultury, w ten dzień nic zawieść nie może. I tak się stało, ponieważ oprócz mnóstwa przygotowanych atrakcji wydarzeniu sprzyjała również pogoda.
Chcemy, aby każde dziecko po prostu z uśmiechem na twarzy mogło bawić się tego dnia, cieszyć się i korzystać.
I taki program. Już za chwileczkę wystąpi Orkiestra Miasta i Gminy Staszów, Klub Piosenki Rytm oraz chór dziecięco-młodzieżowy.
A najbardziej cieszy nas coś, na co nie mamy wpływu, czyli pogoda.
Wystąpią również formacje taneczne Kleks i Enigma, a także uczniowie niepublicznej szkoły muzycznej pierwszego stopnia imienia Stanisława Moniuszki i po mojej prawej stronie tam są szeregi ustawione.
Już od dawna nie było takiego słońca, więc cieszymy się bardzo, że nam dopisało i możemy wszyscy świętować. W Parku imienia Górników Siarkowych w Staszowie świętujemy wyjątkowy dzień, bo Dzień Dziecka dla wszystkich dzieci, dla małych, dla dużych i dla tych całkiem największych.
Jest również miasteczko służb mundurowych, baniek mydlanych, artystycznych niespodzianek i miejsca dla najmłodszych.
Na pewno dzisiaj każdy coś znajdzie dla siebie.
I z pewnością każdy znalazł coś dla siebie, ponieważ atrakcji w parku imienia Górników Siarkowych w Staszowie nie zabrakło. Wśród nich było m.in. Wesołe Miasteczko, Park Dmuchańców, naukowy rollercoaster ze staszowską sową, warsztaty plastyczne. Nie zabrakło także animacji, zabaw ruchowych i kącika dla maluchów. Wszystko podobało się małym i dużym, co potwierdzają zadowolone mamy swoich uśmiechniętych pociech.
Bardzo fajnie. Coś, co się podoba.
Bardzo fajnie.
Zawsze jakaś to rozrywka dla dzieci, jakieś nowe doświadczenia.
W niedzielę w Staszowie dużo działo się również na scenie. Wydarzenie rozpoczął występ Orkiestry Miasta i Gminy Staszów, Klubu Piosenki Rytm oraz chóru dziecięco-młodzieżowego. Następnie przyszedł czas na formację taneczną Kleks oraz musical Frania Recykling, Cztery Żywioły i Eco Dancing. Blok artystyczny zamknął występ Szkoły Tańca Enigma, uczniów niepublicznej szkoły muzycznej pierwszego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Staszowie oraz klubu piosenki Rytm. Katarzyna Kaszluga, STV Info.